Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. No, znowu nagrywamy tę gierkę The Donut. Eat the Donut. Ja się wiecie, o co chodzi, tak? Tak, w tej gierce, jak widzicie, łapiemy pączki. Więc... O, diamencik złapałem. Jak miło. O. Tą dynię sobie już przeskoczymy. Am. I pączek zjedzony. W sensie każdy wie, o co chodzi. Dobra, ale pączuś dostał hita. Oj, no tutaj musieliśmy się spowolnić, bo inaczej byśmy przegrali. Ja chcę was zapytać, co wy wolicie, Brawl Stars czy tą gierkę? Jak tą gierkę przejdziemy, to niestety nie będę miał z tego nagrywać, także chyba Brawl Stars to będzie... Nie gram już w Brawla ogólnie. Dawno temu grałem, ale nie wiem, no jak mam nagrywać znowu na YouTube'a, to myślę, że to będzie właśnie dobry, dobry patent na to. Wiem, że Brawl Stars się teraz nie przyjmuje w ogóle. Nie wiem czemu. Jemy ostatnią nóżkę Donata. Nie! Widzieliście to? Pyk. Pyk. Hajs! Kur. Dobra, zebrałem. Ała! Śliwka. Nie wyskakuj mi z takimi... Nie! Co się dzieje? Ale teraz śliwka mnie ma na strzała. Nie! <laughs> Ale dynia mnie zabiła, nie śliwka. Niestety. No, więc teraz będziemy chyba zbierać na hełm żołnierza, ponieważ jak tutaj sobie wejdziemy... Uuu, jakie tutaj mamy fajne rzeczy. Co nie? Ale niestety to jest zablokowane. Dlatego chyba tego raczej nie możemy sobie wziąć. Ale to bym wziął, wiecie? To weźmiemy. Dobra. I teraz mamy takie coś. Po prostu mamy takie coś. Też jakoś nie mówię, że to jest jakieś potężne. Nie, kurde. Ech.
Dobra, a sorki, że nic ci nie mówię, ale znowu się skupiłem na gierce. A jeszcze możemy Robloxa wybrać do opcji nagrywania. Możemy jeszcze Roblox załapać. Ale Roblox to już jest trochę taka gierka. Będę chyba nagrywał za Adopt Me, ale przeskoczyłem <laughs> to coś. No, będę chyba nagrywał za Adopt Me w tym. Wiecie, o co chodzi, tak? W Robloxie. Chyba że macie jakieś inne fajne gierki, to możecie mi polecać. Czy kto powiedział, że w ogóle Roblox będzie, prawda? Pączuś, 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 pączuś. Kurde. Dobra. No! Co ja zrobiłem? Amć. Chcę go zjeść teraz, wiecie? Kurde. <laughs> Nie. To nieźle tego zjadłem. Czekajcie chwilkę. Okej, już wróciłem. Teraz możemy sobie jeść spokojnie pączka. Masz ty, dziadu. A, jeszcze możemy Fortnite'a nagrywać, ale Fortnite to nie wiem, średnio się teraz przyjmuje. Znaczy Fortnite'a albo GTA. Możemy GTA na YouTube'a nagrywać, no tak. A. Pal się, papryczko. A i po tej rundce poczekajcie chwilkę, ok? Siema.
No, widzieliście to? To tak się nie robi. <laughs> Ta śliwka jest ogólnie jakaś śliska, obślizgła. No. <laughs> O nie! Gdzie on dostał? Już wiem, czemu ma taką minę. Dobra, a więc mamy 300 hajsu. Możemy sobie kupić tą czapkę. Czekajcie chwilkę. Ja sobie szukam... Nie, dobra, tu nic nie ma w zestawie wojskim. A więc to musi być... Czekajcie chwilkę. Dobra, już rzuciłem. Sorki. Dobra. Teraz sobie możemy chyba wziąć jakiś, bym chciał zestaw. Zestaw wojenny. To będzie chyba zestaw wojenny? Nie. To jest zestaw kuchenny w ogóle. Szabla. Czekajcie chwilę, bo tu mi się wyświetla, że jeden na ten, tak? A więc to musi być... Aha, inteligencja jest za to. Nie wiem, po co jest potrzebna inteligencja w ogóle, ale zawsze coś. To jest zestaw niebieski? Nie widziałem, a to możemy jeszcze kupić. A na to nas już nie stać. Albo i stać nawet. Czy jest jakaś niebieska ta? Chyba nie ma jakiejś niebieskiej. A to może będzie. Czekajcie chwilę. Zestaw cytyny to jest. Tu też jest zestaw cytyny. Chyba. Tak, to jest zestaw cytyny. A i to jest zestaw cytyny. Także może się przydać. A na razie ile mamy? Tak jak było. Czyli jest dobrze w sumie. Ała. No i co ja zrobiłem?
Dobra. Ej, jak to byś się pytał, jakby ta gra się nazywało, jak ta gra się nazywa, to już wam od razu mówiłem na samym początku filmu. Eat the Donut. Więc jak wpiszecie w sklep Play Eat the Donut, to możecie tą gierkę na luzie zagrać. A jeśli ktoś nie chce, to nie zmuszam. Po prostu ja ją nagrywam, tak? Proste. Diament! <laughs> Sorry. Poniosło mnie chyba. Dobra, warto było. Ugryzienie jednego pączka. A ty tu mu podpowiadasz. A ty? Serduszko, dobra, załapałem się. Au. Dobra, w sumie to było nawet okej. Tylko teraz jest dopiero runda druga, więc no nie wiem, czy tak okej. Teraz będą te śliwki obślizgłe. Dobra, już było warto to zrobić w sumie, żeby nie stracić serduszka kolejnego. A ty, śliwka? Widzę, że się niąchasz. Nie, zagubiłem się na tego brokuła. Ojdź. Wiecie co? Pomyślałem, że może sobie zagramy w inną gierkę. Nie Eat the Donut. Czekajcie chwilę, może zagramy sobie w online'a. Ciekawe, co to jest. Co to jest? Nie rozumiem. Więc tak, zapraszam na kolejny wszystkich. Na kolejne wszystko dokładnie. Ogólnie to pomyślałem, żebyśmy pograli w Adopt Me jednak, ponieważ, wiecie, ponieważ po prostu tutaj Roblox wolicie, raczej chyba każdy woli Robloxa od Brawl Stars, chyba że, no wiecie, nie wszyscy mogą lubić tą grę, oczywiście. Brawl Stars, tak, ja też tą grę tak średnio lubię, ale nie wiem, no. Korki. Ała! Kur.
Ach, sorki, już jestem. Sobie zmienimy może... Co to jest? Ja, co to jest? To jest jakiś robot. Ja pierdzielę, już chyba nigdy nie oddam konta kolegom. Dobra, po jakimś czasie się wystroiłem. Widzę, że mój kolega żebrał Biedronkę. Co ty żeś wyżebrał? To jest coś legendarnego. Nie wiem, co to jest. O, kozbany. Aha, fajnie to się nazywa. Dobra, możemy już iść. Oczywiście z Ghost Bobo. No, tak, więc kupiłeś jakiś nowy dom? Nie, nie kupiłeś. No, ale to jest ładne. Więc możemy ten zostawić już, a my idziemy sobie do miasta, a możemy się nawet tepnąć, czemuż by nie. Jak chcecie się wytradować za Biedronkę, to bo widzę, że jakby Biedronka jest raczej legendarna, a tutaj no niestety nie ma legendarnej rzeczy. No, aha, przed chwilą byłem w domu, to super. Dobra, to sobie może tutaj się potradujemy chwilkę. Tak jakby przydałoby się. Nikt nie chce? Niczego? Nie wiem, co ja mogę oddać. Nie wiem, mogę gwiazdkę oddać. O! Małpa. <laughs> Ja wiem. Ej, dobra, to ja chyba idę w sumie. Jakby zaszczepić się. No. Nie chcę randującej małpy, serio. Nie wiem, może nikt mnie nie widzi. Teraz dalej mnie nikt nie widzi? Małpka. Jakaś przedłuża jesteś nagle. <laughs> Czarnoksiężnik Monkey. Nie wiem, może tamta ziomkuwa będzie chciała, nie wiem. Czekajcie, jakiej wyślę trade'a, to chcesz? No chyba tak średnio będzie ci się chciało to wydać. Ta, a ja... No, w sumie. Czemu nie, kur... Nie, a tak serio to... Dobra, to mam. Czekajcie, to jej wystawię, co mam. Mam. Bałwana również mam, wiesz?
O dwa bałwan... Za rajdującą małpę to się tak średnio opłaca. Nie wiem, mogę ci dać za to Garfielda albo Kale. No, więc nała. Chyba tak średnio będzie ci się chciało. Dobra, a ten co ma do zaoferowania? Co masz do zaoferowania za rajdującą małpę? A, chyba nic. Dobra, więc ty... Ej, nie uciekaj. Jest! Ty! Ja też to mam? Nie, chyba tego nie mam. Szkoda. A no, więc ty może chcesz tego mi dać, tego Liona? Przydało mi się, by to jakby, no. Dobra, co jest w shopie? Coś jest nowego? No, nowe rzeczy są nawet. Widzę, że Biedronki się nie da kupić, dlatego no więc chyba trzeba ją wydropić z jajek. No, Boże, ty chcesz mi dać tego dinozaura fajnego, co? Nie wiem, ej, nie! To. Mogę ci dać i do tego ci dorzucę koalę. Fajny deal? A, koalę masz, dobra. To mogę ci to dorzucić. Masz to? Masz, dobra. To czekaj. Tego, nie, dobra, Pepe Pan Dziobak, Pepe Pan Dziobak. A to... Aha. No, więc niedługo będę kończył odcinek, ale chcę się wytradować. Halo. Jak się nie chcę wytradować, serio? Ja mogę ci dać małpę. Nie chcesz małpę? A. Nie wiem, mogę ci to dać, ale... No, <laughs> też tak myślałem. Lion. To nie. Pandem! Daj mi pandem! Co ty kun? Daj mi pandę! Kurde, nie udało mi się. Mogę tylko sobie daj może. Ty, ja nie mam pszczoły. Zniknęła.
A, bo masz rajdującą pszczołę. W sensie, nie wiem, czy to jest opłacalny trade. W końcu małpę teraz trzeba dropnąć, a bo można dalej kupić. Nie wiem. Mi się wydaje, że tak, opłaca się. A ona teraz ma referat. Dobra, dała mi to. Wreszcie. Chodź, pszczółka, idziemy. Wytradowałem się na pszczółkę. Fajna pszczółka. Słodziutka. Dobra, wiecie co? To ja jak tu już gram, to ja mu pomogę zebrać to. Dobra. Nie, szkoda. Dobra. To my sobie tu pójdziemy. Czekajcie, ała. Moje oko. Dobra. My sobie chyba pójdziemy tutaj. A tak w ogóle to będę kończył ten odcinek, ale jeszcze tu pójdziemy. O, widzicie? Pszczółki tutaj sobie latają. Ja pamiętam, jak doszedł ten update. Wtedy to były piękne czasy Adopt Me. Teraz to są jakieś biedronki magiczne. No. Pamiętam, jak to kupowałem jeszcze. A teraz mam słabo z Robuxami na koncie. <laughs> No, więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. Żegnam ja was i pszczółka. Tutaj o. Nie. Więc do zobaczenia.